Dzień dobry. Witam wszystkich Państwa serdecznie. Zbliża się pomału pora obiadu, więc dzisiaj będzie troszeczkę chyba o jedzeniu. Na pewno wielu z Państwa słyszało od sąsiadów, dziadków, może od cioć, a być może nawet od specjalistów. Takie zdanie. Jak zgłodnieje, to zje. Ale czy głód zawsze jest wystarczającą kwestią? No nie jest. I to najlepiej wiedzą właśnie rodzice, to wy Państwo, którzy jesteście na co dzień ze swoimi dziećmi, wiecie doskonale, że ta kwestia wygląda zupełnie inaczej. Pracuję w szkole specjalnej z dziećmi właśnie z ASD i na co dzień obserwuję, że kwestie związane z jedzeniem to nie tylko sprawa biologii. Towarzyszą temu lęk, strach, nadmiar różnych bodźców lub takie po prostu niezrozumienie tego, czego oczekujemy od dziecka. I w związku z tym te trudności właśnie generują zachowania, których również czasami nie dostrzegamy. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj właśnie rozprawili się właśnie z tą kwestią tych krzywdzących mitów, ponieważ one dotykają właśnie najbardziej rodziny, dzieci, które są pod opieką właśnie w szkołach, w innych miejscach i my to naprawdę doskonale dostrzegamy. I zanim właśnie dziecko nauczy się jeść, musi poczuć się bezpiecznie. A zanim poczuje się bezpiecznie, my musimy je wesprzeć i przestać właśnie wierzyć w te mity, że jak zgłodnieje, to zje. Trudności w jedzeniu to jest problem bardzo złożony. Tych aspektów jest naprawdę wiele. Dzisiaj nie mamy czasu, żeby się tym zająć, dlatego postanowiłam, że skupię się tylko i wyłącznie na wybiórczości pokarmowej, która tak pokrótce, najogólniej mówiąc, to trudność w jedzeniu różnorodnych produktów. Wynika z tego również wiele problemów zdrowotnych, tak? Ograniczona dieta może prowadzić nawet do zaburzeń funkcji poznawczych. Kluczową tej rolą jest zrozumienie tego zjawiska i obranie skutecznych strategii, które właśnie mogą pomóc dzieciakom z ASD.
No dobrze, czas w takim razie na fakty, bo wokół trudności żywieniowych narosło bardzo wiele mitów. Przyjrzyjmy się zatem właśnie niektórym z nich i spróbujmy się po prostu z nimi rozprawić. Jak zgłodnieje, to zje. Dzieci w spektrum mogą mieć właśnie obniżoną percepcję głodu lub silny lęk przed jedzeniem, co sprawia, że nawet długotrwały brak pokarmu nie skłoni ich do spożywania nowych produktów. Zresztą, jak popatrzycie Państwo na zdjęcie celowo, właśnie jest umieszczone takie, które w nas wzbudza obrzydzenie. Dzieci w spektrum naprawdę odczuwają czasami zupełnie inaczej smak niż właśnie my i nam się kojarzy on przyjemnie, dzieciom ze spektrum nie zawsze. Więc jak zgłodnieje, niekoniecznie zje. Na pewno bardzo często słyszycie, ma autyzm, to normalne. Wszystkie dzieci z autyzmem przecież mają wybiórczość pokarmową. Nieprawda. Każde dziecko z ASD to inna historia i o tym musimy pamiętać. Rodzice są zbyt pobłażliwi. Źle wychowali dziecko. Na szczęście wiemy, że nie są to problemy wychowawcze i że każdy rodzic naprawdę robi wszystko, żeby właśnie te trudności pokonać. Dziecko jest po prostu wybredne. No, to jest kolejna rzecz, którą na pewno, jak Państwo słyszycie, jest trudno zaakceptować, dlatego że to wszystko ma podłoże sensoryczne i lękowe, biologiczne i nie wynika z kaprysów absolutnie. Dzieci po prostu nie potrafią sobie z tym poradzić. Dziecko z tego wyrośnie. Wyrośnie to troszeczkę, bym powiedziała, jest na wyrost. Jeżeli podejmiemy odpowiednią terapię, to rzeczywiście możemy pomóc takiemu dziecku. Natomiast fakty są takie, że trudności wynikają zupełnie z innego aspektu. Mity szkodzą, bardzo szkodzą. Bagatelizują właśnie trudności dziecka, opóźniają diagnozę i terapię, utrudniają poprawę jakości życia i wzmacniają te błędne przekonania. Także mam nadzieję, że przestaniemy myśleć w takich kategoriach i te mity przestaną być realne i te mity postaramy się po prostu obalić.
Drodzy rodzice, wy najlepiej wiecie, z czym się borykacie, co was spotyka na co dzień. I właściwie te slajdy obecnie kieruję do was. Na pewno znacie codzienny stres, którym się borykacie. Martwicie się o własne dzieci, próbując zapewnić im odpowiednią dietę i często czujecie się po prostu bezsilni. Gotujecie, unikając wskazanych składników. Przygotowujecie osobne posiłki dla dziecka i dla pozostałych członków rodziny. Gotujecie zawsze według tych samych zasad, żeby przypadkiem nie wystąpiły zachowania trudne. No i codziennie po prostu gasicie pożary. Coś chyba widzę, że jakieś zdjęcia nam nie wchodzą. Nie wiem dlaczego. Jakieś problemy techniczne, ale dobrze, poradzimy sobie. Jeżeli chodzi o wyjścia do restauracji, zapewne w tej kwestii sami dostrzegacie, jak trudno wam jest pojawiać się w takich miejscach. Ile was to kosztuje, żeby w ogóle wyjść na zewnątrz czy do znajomych, że musicie nosić po prostu własne jedzenie. Tak samo krzywdzące są komunikaty, które słyszycie. To, że właśnie ktoś komentuje, nazywa to, w jaki sposób wasze dziecko się zachowuje, a ono po prostu nie rozumie pewnych kwestii, nie jest w stanie się pogodzić właśnie z tym, co mu właśnie w tej chwili podajemy, bo on to czuje zupełnie inaczej. Wiele dzieci odczuwa również, ma problemy jelitowe, wzdęcia, refluks lub jeszcze inne zaburzenia, które im towarzyszą. I to powoduje, że musicie Państwo po prostu cały czas być czujni, cały czas podlegacie medycznym tutaj właśnie w kierunku właśnie, podążacie za lekarzami od jednego do drugiego, o tym bardziej chodziło, tak? Że po prostu cały czas wasza droga skupia się na tym właśnie, żeby logistykę waszą tak ułożyć, żeby jeszcze mieć czas dla siebie, co na pewno nie jest proste. I dlatego Tak ważne jest, abyśmy wszyscy działali wspólnie. Ważne są właśnie momenty wsparcia. I takim wsparciem jesteśmy w stanie otoczyć rodzinę we wspólnym dialogu, w tym, żeby wesprzeć odpowiednimi strategiami. Tych strategii jest sporo, trudno byłoby wymienić je wszystkie, ale na pewno należy kilka z nich po prostu zainicjować. I to są właśnie takie aspekty jak zapoznanie dziecka z nowym produktem poprzez kontakt wzrokowy, najpierw dotyk, zapach, a dopiero na końcu smak, czyli robimy to wszystko małymi krokami. Wprowadzamy nowe produkty poprzez stopniowe modyfikacje znanych już produktów dziecku. Pokazujemy dziecku, jak inni czerpią po prostu przyjemność z przebywania przy stole. Dzielimy odpowiedzialność, rodzic decyduje o tym, co, kiedy i gdzie, a dziecko decyduje o tym, co zje i ile. Dlatego musimy o tym pamiętać, że te wszystkie strategie działają, tylko musimy dobrać odpowiednią dla naszego dziecka, bo każdy, nawet najmniejszy postęp, to już jest krok do przodu i sukces właśnie naszego dziecka. Więc nie obawiajmy się korzystać z pomocy specjalistów. Przepraszam, bardzo mi zaschło w buzi i ciężko mi się mówi. No i właśnie, o, widzę, że znowu nie udało się jednego slajdu. W każdym razie chodzi o ten dialog, o którym tutaj panie mówiłyście. Dialog między specjalistami, rodzicami, wszystkimi grupami, żebyśmy rzeczywiście pamiętali o tym, że jeżeli będziemy prowadzić ten dialog, to na pewno wsparcie dziecka w kwestii trudności odżywiania na pewno się uda. Dziękuję bardzo. Przepraszam. Dziękuję, od razu lepiej. W kwestii właśnie takiego podsumowania, bo temat jest naprawdę bardzo szeroki i bardzo trudny, dlatego że jest to kwestia, której też nie widać. Widać ją dopiero w pewnych momentach. Jest ważna, dlatego że małe kroki mogą wprowadzić duże zmiany. I chciałabym, żebyście Państwo po prostu byli na to uwrażliwieni, nie oceniali Tak naprawdę dziecka, które macie obok siebie właśnie w restauracji, które robi jakieś różne akcje, bo tak to często jest nazywane. Dlatego, że te dzieci naprawdę potrzebują wsparcia i to wsparcie musi płynąć właśnie z różnych źródeł. Chciałabym, żeby właśnie w tym krótkim wystąpieniu wybrzmiało to, że niejedzenie często jest po prostu komunikatem, takim wołaniem po prostu pomóż mi. I tutaj naszą właśnie rolą jest wsparcie właśnie dzieci, bo to jest niewidoczne, prawda? Tego nie widzimy. To widzą rodzice w domu lub rzeczywiście podczas posiłków, które spożywają dzieci poza domem. Dlatego dzisiaj bardzo widocznie Państwu dziękuję i przepraszam za ten dyskomfort podczas mówienia, ale rzeczywiście nie spodziewałam się, że tak bardzo ważna jest czasami też woda właśnie od rana rzeczywiście nie za wiele, więc proponuję Państwu, proszę naprawdę korzystajcie z wody, pijcie wodę, bo to generuje dużo potem trudności. Dziękuję bardzo.